Cześć, witajcie na kolejnym filmie.
Cześć, cześć.
Po krótkiej przerwie, ponieważ byliśmy na...
Dosyć długiej chyba.
No, no dobra, nie takiej krótkiej.
Jeśli chodzi od filmu w sumie.
Bo byliśmy na urlopie. Nie wiem, czy tu widać nasze opalenizny. Chyba nie widać.
Marek.
Oj! Co to ma być? Proszę, macie tutaj świeżo, czysto, a nie mnie tu zaczepiać.
To tak.
Także co, mamy końcówkę sierpnia i co? Dzisiaj mamy wyrzucony obornik, bo Kamil ma urlop, dzisiaj jest poniedziałek w ogóle, a my tutaj rano już nagrywamy.
No. Tydzień urlopu, więc nadrabiamy robotę. Tydzień byliśmy nad morzem i teraz tydzień na robotę w domu.
Tak.
Też taki dla mnie, można powiedzieć, urlop.
Urlop, żeby nadgonić robotę w domu.
I wziąłem się za opróżnianie płyty. Będziemy wozić pod rzepak.
Właśnie. Pokażę. Aha, to nawet nie widać, że jest już opróżniona. Na pewno wziąłeś to?
No, częściowo, no ile tam jest, połowę wiozłem.
Okej, czyli z drugiej strony będzie to widać.
Od razu wyrzuciłem obornik też od byków i wieczorem będziemy rozwozić pod rzepak. Na razie pójdzie tylko talerzówka. Jutro biorę pług, muszę tam troszkę go uszykować, dłuta powymieniać, poprzekręcać i wtedy jadę, ruszam orkę, dziewięć hektarów do zaorania, uprawa i będziemy siać.
A kiedy siejemy? W piątek?
Środa, czwartek. Na czwartek niby jakiś opad ma, fajnie by było, jakby się udało to posiać i przyszedł deszczyk, ale różnie.
Okej. Czyli od rana trzeba posiać szybko, żeby...
Niby trzydzieści stopni zapowiadałem, ale też opad, więc może być tak, że przyjdzie jakaś burza albo coś. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, ale mówię, no, nawet ze żniw za dużo nie trafiliśmy w tygodniu.
No bo, no bo było żniwa w tygodniu, a jak są żniwa w tygodniu, to mnie, mnie nie ma.
Waria, wa, wariacje były w pogodę. Ciężko było trafić w pogodę.
Ale się udało. Najważniejsze, że nam się udało, bo niektórzy jeszcze e, koszą albo jeszcze pełno u nas nie.
Już u nas już nie.
No tak, bo jechaliśmy, jak wracaliśmy z morza, to było widać, że jednak tam, tam więcej.
No bo to, to jak tak. To tam były jeszcze zboża, ale u nas, u nas już w sumie jak wyjeżdżaliśmy w zeszłym tygodniu, to już było pewnie w dziewięćdziesięciu procentach pokoszone w regionie. Słoma pozbożona. Dawno nie padało, wilgoci już brakuje. Jak lało, to lało, a teraz znowu wilgoci brakuje, więc przydałoby się nam deszczyku już znowu.
Czy ten balot to jest pszenica?
To jest pszenica.
Czuję. Dobra, będę psikać. <laughs> Zaraz wyjdzie. Kamil znowu rozłożył balota z brzegu i widzicie, jak to się kończy. Także co? Bierzemy się za robotę. Jeszcze odpas tutaj do, do zrobienia i żeby zdążyć.
Kończymy odpas, jedziemy jeszcze wrzucić jałówką słomę, naścielić tym mniejszym. Odpas i kończę wywozić tyle, ile mi się uda, tyle ile zdążę, zanim rozrzutnik przyjedzie.
Zobaczymy, ile, ile zrobiłeś. A kiedy przyjedzie Mati z rozrzutnikiem?
No dzisiaj po południu. Najpierw u siebie wozi.
Po, pół, po południu. I do wieczora, rozumiem, wszystko byle zdążyć.
Tak jest.
No dobra, coś tu jest opróżnione, jak widzicie. Dobra, coś tam jednak zrobiłeś.
Coś tam się udało zrobić.
Uwaga, uwaga! Proszę się odsunąć z tego zgromadzenia. Najchętniej to by wskoczyły do góry.
No. No i widzicie, naścielone. To najlepszy kojec, wrzucam balota i spokój. Raz na tydzień im wystarczy. Tam jest dosyć duży kojec, więc też wyrzucamy raz na miesiąc, raz na pięć tygodni. No. Lecimy po kukurydzę teraz. I
Dobra, mamy kukurydzę, ale w ogóle mówiliśmy o urlopie, a nie powiedzieliśmy o najważniejszym miejscu chyba, w jakim byliśmy na urlopie.
najważniejsze miejsce dla Werci oczywiście.
No jasne, chciałbyś.
Haha. Czyli...
Czyli gdzie byliśmy, co robiliśmy?
A, byliśmy sobie oglądać ciągniki. W Pestrolu akurat. Jechaliśmy tak po drodze, w sumie, znaczy po drodze. Tak trochę odbyliśmy. Wercia nic nie wiedziała. Niespodzianka to dla niej była.
Aha.
Nie no. Odbiliśmy sobie i byliśmy oglądać ciągniki. Tutaj znowu oczywiście fotel piszczy. Muszę go usypać ten. Byliśmy oglądać ciągniki. No bo wiecie tam, zawsze chciałem tam sobie podjechać.
E, zawsze chciałem sobie podjechać, zobaczyć.
Temat kupna ciągnika jest dalej aktualny, tak, tak jak sprzedaż Zetorka póki co.
Temat kupna jest dalej aktualny. Fajny, fajny traktor tam jest. E, fajny tam był Deutz, e, sto trzydzieści koni, fakt dwa dziesięć rok, sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, trochę cena wysoka jak na rocznik i, i na model i tak dalej. No ale mało motogodzin, zadbany, widać, że tam za dużo nie narobił, że te trzy tysiące motogodzin to jest realna wartość. No, ale mam też na oku jeszcze jednego case'a Maxuma, sto czterdzieści koni, zdecydowanie tańszy i e, prawdopodobnie pojadę go sobie obejrzeć i może coś niedługo się urodzi, więc śledźcie kanał na YouTube oczywiście nas, może coś tam uda się kupić i w końcu zmienić i no, no i dla wygody, może ten rok w końcu dla wygody,
Hmm. Może to ten rok, może to ten rok. Możecie dać znać, czy macie któryś z tych modeli.
dla, dla siodełka. Jeśli chodzi o ten, to tak najbardziej w sumie się na te, o tym case'ie myślę, bo e, ciągnik, który e, jest tańszy, ten sam rocznik, to jest case Maxxum sto czterdzieści, sto czterdzieści koni, on jest ściągnięty, za, za granicą chodzi przy opryskiwaczu, ma troszeczkę węższe koła, e, więc e, nie powinien być, jeśli chodzi o z tyłu zawieszenie całe, e, nie powinno być, wiecie, wyhuśdane, wylatane, e, luzów nie powinno być.
A jaki jeszcze raz to jest case?
E, miękka oś, amortyzowana kabina, fotel pneumatyczny, więc jeśli chodzi o wygodę, no to coś wspaniałego. Tam jeszcze jest nawigacja nawet w nim, tylko kierownicę chyba trzeba po prostu podłączyć, zrobić i, i, i taki mały ekranik jest, więc jest tam jakaś nawigacja. siedem tysięcy motogodzin. U nas tak naprawdę, jak będzie to traktor tylko do roboty w polu, to on tych motogodzin wiecie ile zrobi. Na rok może przy tych czterdziestu paru hektarach, co mamy do uprawy, to może ze trzysta, czterysta, no max pięćset motogodzin. Myślę, że nie no, jak Zetor ma zrobione, a Zetor robi takie główne prace, a on ma cztery tysiące dziewięćset, a ma osiemnaście lat, no to ile policzę sobie, no faktem na początku robił mniej, ale policzę sobie ile na rok e, zrobił, a to ten będzie tak naprawdę to jest, e, nie będzie za dużo robił, więc e, to ma być używany traktor do roboty takiej cięższej, na, e, do siewu, do orki, w przyszłości agregat bezorkowy, e, takie rzeczy. Więc myślę, że będzie fajna opcja. Jestem skuszony na niego, bo tam jest cena zdecydowanie lepsza niż na tego Deutscha, więcej motogodzin, ale te case'y generalnie tutaj mam też sąsiada, który nam tutaj balotował, wszystko ma tego case'a od nowości, no to on ma już ponad dziesięć tysięcy motogodzin, mówi, że, że na nic innego by nie zamienił, fajny traktor. Dajcie znać w komentarzach, co wy o nim myślicie. Deutz to był ten K sześćset dziesięć, a case Maxxum sto czterdzieści.
No, w sumie tyle. Te dwa modele mam na oku na razie. Nic innego nie, nie wpadło. Klient na Zetora też jest, więc może akurat się uda, uda coś tam zmienić w końcu.
Co, co tu się zadziało?
Ktoś chce pracować z widłami.
To znaczy, że bardzo chcemy jeść, że nawet sobie sami tą kukurydzę podamy. Kamil tu wyrzucił kukurydzę, za daleko miały, widzisz? Same brały widły i, i chciały sobie założyć. Daj temu pierwszemu, co już brał te widły.
Tu wrócimy dzisiaj.
Dobra, mamy już popołudnie. Dojechałam tu do chłopaków na pole. Mati jeździ z Kazikiem, jak widzicie, a Kamil jest w sumie po drugiej stronie. Wcześniej go przywiozłam, e, przywiózł mi Holanda. Ja przyjechałam po niego e, i potem jechał e, osobno z Zetorkiem, także jednocześnie mógł już tutaj działać, no i nakładać obornik, także dwa ciągniki na polu. No i trzeci w sumie też robi. Także co? Lecę do Kamilka, zobaczymy, jakim idzie. Co za szpaner, no widzicie to. No weź takiemu włącz kamerę przed oczy, to zobaczcie to, no, no czysty szpaner.
Tak więc jesteśmy już na polu, znaczy już, już od paru godzin. Została nam taka tutaj pryzma do rozwiezienia. Płyta już jest opóźniona. Z przodu mieliśmy małą pryzmę, teraz tu nam została ta. I w sumie dzisiaj to chyba skończymy. Mamy, którą mamy godzinę w ogóle?
siedemnasta?
O siedem, osiemnasta już. Bo już jest nawet po osiemnastej pewnie. Więc mam nadzieję, że to skończymy. Ja mam tak, talerzówkę i przetalerzówuję od razu to. Nie wiem, czy nam tego obornika wystarczy na całą działkę, ale tutaj jest dziewięć hektarów. W tym roku troszeczkę tego rzepaku więcej będziemy siać. Razem około, oj, około w sumie trzynastu i pół hektara gdzieś, tak? trzynaście i pół hektara, w tym roku dziewięć, więc zwiększamy troszeczkę kosztem kukurydzy.
Minutą, ale to się gorąco zrobiło. Kacia przyszła, chciała ciepło, zrobiłem ciepło, to od razu gorąco, nie?
No.
Tak to jest w tym Holandzie, albo taka skrajność trochę. Ale
A myślałam, że powiesz, że tak to jest z kobietami, że ciągle im gorąco.
to tak. Ale no i więc przetalerzowuję to od razu. Kurzy się niesamowicie, mam nadzieję, że będzie dobrze się orać. Tutaj była zasiana pszenica i pszenżyto, więc po jęczmieniu byłoby idealnie. Po jęczmieniu w sumie tam mamy już zaorane. Tam jest pod buraki plus pod, pod rzepak, tam już jest zaorane, tylko poprawić i będziemy siać. A tutaj pojedzie orka jutro, prawa i od razu będzie siać. Będziemy tutaj najpierw siać, a później sobie pojedziemy. O, to już odjeżdża, nawet nie widziałem. No, odjechał. No.
Dobra, chłopaki nakładają kolejną przyczepę. Ja lecę do domu, bo w sumie zimno, wiatr strasznie wieje. Także lecę. Tak jak słyszeliście, jutro szykujemy się do orki. Także oby oni skończyli do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, bo jutro od rana znowu robota. Także Jak pamiętacie z początku filmu, mamy urlop w pracy, także bardzo się cieszymy, że możemy odpocząć. Nie no, nie zapraszamy, bo chociaż tydzień na urlopie byliśmy, więc, e, więc fajnie. No, także co, widzimy się w kolejnym filmie, może coś tam tych filmów nadrobimy do końca tego miesiąca, bo trochę biednie z nimi. Ale no co, zobaczymy, jak będzie robota, jak to będzie yy, wychodziło, także do następnego filmu.